Hejka wszystkim, z tej strony Gliterowy, a to jest odcinek Legacy Challenge, który będzie taką formą podsumowania tego, co się stało w tym moim całym Legacy Challenge. Jak zauważyliście, od jakiegoś czasu nie było tych odcinków, bo stwierdziłem, że w sumie chciałbym to ograć dla siebie, sobie tą rozgrywkę, a wam tylko przedstawić jakby końcówkę mm, tego po prostu, co się wydarzyło po jakimś dłuższym czasie, ponieważ te odcinki z czasem, wiecie, stały się mozolne, praca i tak dalej. A niektóre wątki po prostu faktycznie sobie ograłem i po prostu wam je dzisiaj przedstawię w tej całej pełnej okazałości. Czasami powrzucam jakieś rzuty ekranu, jeżeli mam, bo starałem się robić, a jeżeli nie, no to po prostu będzie to opowiadane w trakcie odcinka. Także mam nadzieję, że taka forma omawiania Legacy Challenge wam się spodoba, a jest taki kompromis między osobami, które faktycznie gdzieś tam ym, nie chce im się oglądać w całości wszystkich odcinków na kanale, każdego pojedynczego odcinka Legacy Challenge, a osób, które faktycznie lubiły Watsona, lubiły Emmę i gdzieś tam po prostu chciały sobie, mm, chciały śledzić dalej losy rodziny Moore. Dużo się zmieniło, jesteśmy na etapie, w którym Watson i Miley są już y, staruszkami, ale wszystko po kolei.
O!
Ja wam na początek pokażę, jak się w ogóle zmienił dom. No więc widzieliście go z zewnątrz, tutaj mamy taką ścieżynkę, mamy tutaj część ogrodową, ona została z nami do końca, no zmienił się trochę płot, ok? Watson ma dużo punktów aspiracji ogólnie i no tutaj mamy Basię, jest to nasz nieumarły krowokwiat, który jest w sezonie cały czas. Jeszcze nikogo nie zjadł, nie wiem, czy ten krowo, krowokwiat może kogoś zjeść. No i na wejściu, w sumie po wejściu mamy tutaj taki przedsionek, tutaj mamy pralnię od początku, kiedy powstał ten dom, wiedziałem, że w tym miejscu będzie pralnia. I tutaj mamy taką część, taką korytarzową, tutaj mamy fotki, kuchnia została w miejscu, w którym została. Tutaj na początku miała być jadalnia, część z jadalną, jednak na ten moment nic tutaj takiego nie powstało. Mamy tu jakieś eliksiry, które w, córka Watsona mm, zrobiła. Mamy również yy, barek, no ogólnie kuchnia jest taka, jaka miała wyglądać od początku i wszystko jest w takim Watsonowym stylu. Yy, tutaj mamy jedną sypialnię jednej z córek Watsona. Yy, no to może wam przedstawię. Mamy, yy, Watson ma, yy, yy, Watson ma trzy córki i syna. Jest to Vanessa, Alexander, if you know, you know, Drew Moore, if you know, you know i Julian Moore, if you know, you know. Wszystkie są jakby nawiązaniem do jakichś sławnych osobowości. Łazienka została w tym samym miejscu, w którym została. Jak widzicie, nic się tutaj nie zmieniło, nadal mamy nasz gadający klozet. No i salon jest taki, jak kiedyś kazaliście mi zrobić na live'ie. Tutaj chyba się zmieniła tylko ta półka z czerwonego na taki bardziej neutralny kolor. A tak to mniej więcej, a i wrócił fotel, który nam ukradli. No i tutaj w ogóle mamy rodzinne zdjęcie. Jak widzicie, bardzo cute fotka ze świąt, które się odbyły niedawno, bo chyba mamy wiosnę, tak mi się wydaje.
No i tutaj właśnie możecie, macie okazję zobaczyć małą Vanessę, małą, Drew jeszcze zobaczycie, no i małego Aleksandra, no i jeszcze Miley i Watsona po ślubie, ponieważ no ślub się odbył. I całkiem dobrze im się ogólnie powodzi w życiu. Tutaj mamy jakieś rodzinne pamiątki, lubię to w ten sposób prezentować. Co tutaj mamy? Aha, jakieś książki i tak dalej. Nie, nie dorobiliśmy się nowego kotka. Śmierć kota, za bardzo, którego miał Watson, za bardzo mną wstrząsnęła, żeby stwierdzić, że Watson zasługuje na nowego kota. Mówiłem, że nie radzę sobie z dziećmi w The Sims cztery? Mówiłem. Jakby tutaj jest gabinet Watsona, do niego ma, to jest jedyny w ogóle komputer w domu i do niego ma dostęp tylko Watson, także dzieci wychowują się bez komputera. Jest tutaj łazienka, bardzo mi się podoba ta łazienka, ale ona jest zrobiona z tej najnowszej kolekcji, także no jest to cały komplet, po prostu fajna kolekcja, polecam. No i mamy tutaj sypialnię, chyba to jest najnowsze pomieszczenie w tym domu. A bo to był kiedy... Aha, o Boże, ta sypialnia spłonęła trzy razy. Bo tutaj był kominek i on się co chwilę podpalał. Naprawdę, nie dało się go... Po prostu nie mogło być tu kominka, więc na ten moment nie ma nic. Dużo nam to żarło kasy ogólnie. No bo trzy razy, tak jak mówiłem, kupowałem ten kominek. No to jest najnowsze ogólnie pomieszczenie w całym domu. No i mam jeszcze, tak jak zawsze chciałem, w sumie i w tym, czy w starym domu, który znajduje się naprzeciwko, no bo cały czas się nim inspirowałem. Mamy wieżę, na tej wieży, proszę o to, mamy taki pokój wspomnień, mamy tutaj też stół do garncarstwa, bo trochę się bawiłem garncarstwem. W sumie Vanessa się bawiła. Mamy tutaj zdjęcia ze ślubu, pierwszego ślubu Watsona, zdjęcie z Zafirą, która już nie żyje swoją drogą. No i mamy jakieś zdjęcia Emmy, Barta, Weroniki, Jacka czy innych członków, które się, które się pojawiali w Legacy Challenge. No i mamy ostatnie piętro, w sumie nadal nie wiem, w jaki sposób ono będzie zagospodarowane, ale fajnie, że jest. No i dom ogólnie ma dwa balkony, mamy taki balkon i taki balkon. I ogólnie dom mi się bardzo podoba, bardzo się cieszę, że mogłem go rozwijać, wiecie, tak mm, wielo, znaczy wielopokoleniowo, przez całe pokolenie, o to mi chodziło. Yy, dobra. Yy, więc tak, Watson został, jest już na dziewiątym poziomie kariery detektywa, dlatego nie jest jeszcze na emeryturze. Stwierdziłem, że nie chciałbym, żeby on, no po prostu wolałbym, żeby dokończył, stał się tym komendantem, chciałbym dopiąć tę karierę do końca, mimo że ona jest bardzo trudna. No mam nadzieję, że się uda w ciągu tych najbliższych dni zdobyć ten awans, żeby on był faktycznie tym mm, komendantem na sam koniec swojego życia. Miley jest na emeryturze, ona była bizneswoman w trakcie, chyba kimś była wcześniej, ale jakby kariera jej nie wyszła, ona chciała chyba rzucić tę pracę, więc rzuciła ostatecznie tę pracę. My najbardziej istotną sytuacją, no tutaj najbardziej istotnym simem w sumie najbardziej jest Watson w tym przypadku. No i w sumie chciałbym wam trochę opowiedzieć w trakcie, gdy Watson będzie gotował, że udało mi się Watsona oczywiście odmienić. Nie jest on już... Jakie fajne szparagi. Nie jest on już wilkołakiem, porzucił swój wilkołaczy los i stwierdził, że już nie będzie się... No, że po prostu tym wilkołakiem nie chce być. I tutaj ogólnie mamy cały... Stwierdziłem, że tutaj sobie umieszczę w ogóle wszystkie etapy Watsona, bo znalazłem jego zdjęcie z dzieciństwa, któremu zrobiła jeszcze Emma. Więc mamy tutaj, pomijając te dwa, dwie okropne jakości, co się dzieje? A, dobra.
Ktoś do nas dzwoni, ktoś dzwoni do Miley. E, problem do sprawdziania. Aleksander został przyłapany na szukaniu w telefonie odpowiedzi do sprawdzianu. Trafił do gabinetu dyrektora. Niech jeszcze raz napisze sprawdzian bez telefonu. Jedynka powinna załatwić sprawę. No tutaj Miley zawsze była taka ciepła, więc yy, niech napisze jeszcze raz sprawdzian. Yy, kwalifikuje się, żeby przypisać. Nie kwalifikuje się, żeby przy... Nie dziwi mnie to kompletnie. E, dobra. E, wracając, mamy tutaj Watsona, który no przez wszystkie etapy. To są wszystkie etapy? Tak, mamy Watsona nastolatka. No mniej więcej tak się zgadza. Nie wiem, kim jesteś, Cyryl. Mm, mamy tutaj zdjęcia e, Vanessy, nie, nie, to jest Drew, przepraszam, Drew, mm, ponieważ potencjalnie to ona będzie główną dziedziczką, ale tego jeszcze nie wiem, bo w trakcie zacząłem mieć wątpliwości. E, mamy tutaj zdjęcia właśnie tutaj z tych świąt, mamy tutaj w ogóle właśnie, bo Aleksander miał, y, zobaczycie potem y, chyba w jego relacjach, on miał przyjaciela, on zrobił pięknego, jak widzicie, tej bałwana, się nazywa Serek, nazywał Serek, on już go chyba z nami nie ma, nie? No niestety nie ma. I Serek był wspaniałym bałwanem. Przez całe święta się dobrze bawili. Najnowsze zadanie klasowe, do którego został przydzielony Aleksander, to projekt grupowy. Jego koledzy i koleżanki są całkiem bystrze, ale Aleksander powinien postarać się włożyć w ten projekt jak najwięcej od siebie. Czy pozwolić i... Aha, okej. Niech oni to zrobią. E, dobra, dobra, to co? Poprawa ceny mała, no fajnie. E, trzeba umieć kombinować w życiu. E, no znowu tutaj zdjęcie z tych świąt i tutaj mamy, no po pierwsze macie zdjęcie, to jest pierwsze zdjęcie Miley i Watsona, więc bardzo fajnie jeszcze za czasów, kiedy Watson był bardzo młodym nastolatkiem. I tutaj mamy zdjęcia z Cameronem. Jak widzicie, w święta zaprosiłem Camerona już po tym, jak e, Watson już się odmienił z wilkołaka. Cameron po prostu, znaczy nie, w sumie nie ja, nie ja go zaprosiłem, on sam przyszedł. Miley, ty pewnie jesteś głodna, co? No właśnie, zjedz sobie weź resztki. Watson, nie Watson, Cameron do nas przyszedł, ojciec Watsona, i no stwierdziłem, że to znaczy, że to jest idealna okazja do tego, żeby się z nim pogodzić, także Cameron się pogodził z Watsonem. E, o, jeszcze w sumie faktycznie istotne, że Drew i Julian to są córki mm, Miley, a Vanessa i Aleksander no są córki, które Watson miał z Zafirem, ale to widzieliście na odcinkach. Czemu ten gnom się rusza? O M G, nawet nie widziałem tego wcześniej. Czemu pan Uszek się rusza? O Jesus. Otóż bardzo mnie ciekawi, nie wiem, czy to jest mój błąd w grze, czy jak. Otóż Watson de facto ma pewne, można na przykład wyć i to jeszcze rozumiem, ale na przykład mimo wszystko on dalej nie, czuje się niekomfortowo w związku, jeżeli ktoś nie jest mu przypisany. I ogólnie czasami jest wybuchowy i on nie ma cech, które wskazują na to, że on powinien być wybuchowy. Więc mam wrażenie, że gra tutaj traktuje go troszeczkę jako taką hybrydę człowieka i wilka, e, wilkołaka. I przez to nie do końca A Watson nadal odnajduje się w społeczeństwie, co ogólnie jest cool. Ale to będzie miało swoje, podejrzewam, że to będzie miało swoje pokłosie też w dzieciach Watsona, ponieważ no Vanessa i Aleksander jednak są wilkołakami, znaczy urodzili się jako, jako wilkołaki. Ubierz ubrania. Nic, wyczyść nakładki. I czy możesz coś tutaj ulepszyć? Ulepszenie, a masz, dobra, no to weź sobie tutaj to zrób. No więc, no gdzieś tam jakby nie patrzeć, no będzie tak to się prezentowało, że podejrzewam, że po prostu oni nawet jeżeli by przestali być wilkołakami, no to będzie to się przejawiało mimo wszystko na, do końca gry. No i w sumie właśnie to, to powiadomienie przypomniało mi, że mogę wam opowiedzieć o Julien. Otóż Julien jest w sumie ostatnim dzieckiem Watsona i drugim, drugim Miley. I urodziła się dzień przed przemianą Watsona i, znaczy przed postarzeniem Watsona i Miley. I przyznam wam, że bardzo trudno się wychowuje takie dziecko. No Watson w sumie teraz może dopiero się mm, wziąć wolne w tych sprawach. Włóż do końca ją, jak się obudzisz. Znaczy jak skończysz sprzątać. Mm, I no nie ukrywam, że nie chciałem, <laughs> że to jest niechciane dziecko. Jakby ja już myślałem, że Watson będzie miał trójkę dzieci, już miałem wszystko poukładane. I nagle pojawia się Julien i problem z tym, kto wychowa Julien, ponieważ najprawdopodobniej zarówno Watson, jak i Miley nie dożyją starości, więc tym bardziej gdzieś to tam mm, jest przykre. Tak by the way, ogólnie mamy problemy z pieniędzmi i no nie, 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 nie wiem, nie powodzi mi się jakoś super finansowo, bo co chwilę coś kupuję do tego domu. Watson, weź posprzątaj książki. Mm, zostaw ją. Jakby to będzie nieszczęśliwe dziecko, ja to wiem, bo oni się nim nie zajmują zbytnio. Julien ogólnie też jest bardzo... Jest bardzo... Mm, dużo krzyczy. Tak to, tak to powiedzmy. Du- bardzo dużo krzyczy. I proszę bardzo, oto nasze następne pokolenie, następne pokolenie rodziny Moore. Jest to właśnie, tak jak widzicie, Vanessa, Aleksander i Drew. No i na starcie mogę wam powiedzieć, czym się troszeczkę sugerowałem, kto będzie następnym pokoleniem, kto będzie moim następnym dziedzicem. I na starcie odpadł Aleksander, znaczy na starcie, gdy już zobaczyłem jego... Dobra, nakierowałem się oczami, bo chciałem, żeby następne pokolenie Moore również miało różowe oczy, więc tutaj na starcie wygrała Vanessa. Jednakże Aleksander, mimo że to Aleksander był moim faworytem, ponieważ on miał cechę, on miał cechę, jak sobie spojrzymy w jego simologię, że jest szczęśliwym niemowlęciem, a Vanessa, mimo że była wychowana w ten sam sposób, ma cechę nieszczęśliwe niemowlę. I stwierdziłem, że no to jednak Vanessa, Aleksander będzie dziedzicem, a potem Vanessa, jednakże no to mi się troszeczkę zmieniło. W ogóle czy wam Vanessa również przypomina Angelinę Jolie? Bo tak dla mnie to jest bardzo podobna. No dobra, no ale w każdym razie potem okazało się, że Watson jednak jeszcze ma szansę na dzieci i pojawiła się Drew. I tak naprawdę w tym momencie nie jestem pewny, kto z tej dwójki zostanie nowym dziedzicem. A ja w ogóle zrobię zdjęcie, bo to całkiem spoko wygląda. Dobra. A jeszcze bym w sumie to tak może oddzielił sobie, żeby mieć... Dobra. Yy, czy to będzie właśnie Drew, czy to będzie Vanessa, ponieważ Drew jest o wiele lepszym materiałem na dziedzica, ponieważ ona jest szczęśliwym małym dzieckiem, oni się faktycznie nim zajmowali. Jest umysłowo uzdolniona, bo tak wykończyła swoją aspirację i ma szczęśliwe niemowlę właśnie, więc ma o wiele lepsze staty niż taka oto Vanessa. Jednakże no jak spojrzałem na Vanessę, gdy stała się nastolatką, to stwierdziłem, no kurde, no ona jest bardzo ładna. I no szkoda mi jej, więc jeszcze nie, nie podjąłem ostatecznej decyzji, kto odziedziczy ten piękny dom. Chwila. Kto odziedziczy ten dom, tylko no będzie jak będzie, przynajmniej jak na razie. Jakim ty jesteś, przepraszam? Makao? Nie znam cię, Makao. Yy, więc tak, jeszcze w sumie troszeczkę wam opowiem o tym, że Vanessa i Aleksander się ogólnie bardzo przyjaźnią, bardzo mają bardzo dobre relacje, są najlepszymi przyjaciółmi i tak dalej. No a Drew jest gdzieś tam obok, co jest jakby zrozumiałe. Ogólnie Vanessa i Aleksander mega męczyli Miley podczas gdy, gdy byli dzieciakami. No to było wręcz nie do zniesienia, aż mi się przykro robiło Miley. Ona po prostu ich nienawidziła, w sensie oni jej nienawidzili. Weź pocztę, Drew. Okej. A, Jadwiga przyszła z kimś, chyba z Aleksandrem właśnie do, z, ze szkoły. Yy, Okej, Julien śpi, ale ty jakby zostałeś zaproszona, więc nie wiem, o co chodzi. A ja chciałem automatyczne przełączanie wszystkich świateł, a nie. Yy, co było w skrzynce Drew? Hmm. Rzuca pielucha? Aha. Czy chyba ktoś tam chciał zrobić psikusa, tak myślę. Chciałbym wam w sumie jeszcze opowiedzieć o aspekcie rozgrywki, który sobie wymyśliłem, mianowicie tego, że nie podoba mi się rozgrywka wilkołakami, one mi były, u mnie były też bardzo zbugowane, więc stwierdziłem, że nie chciałbym, żeby następny dziedzic był wilkołakiem.
Patrol.
No ale tak jak wam wspominałem, potencjalnie widziałem w Vanessie bądź w Aleksandrze na początku, na samym początku dziedzica, bo nie wiedziałem, czy Watson w ogóle będzie miał kolejne dzieci, patrząc na jego kompletnie inne podejście w ogóle do związków. Więc Mm, wymyśliłem sobie fabularnie, że Watson po tym jak już wynajdzie, wynaleź-, zostanie wynaleziony wilkostop przez Watsona.
Ospa? Chris. Oh, Madey. Shinabe. Soy.
Mm, o, o Jesus, opcjonalna adopcja psa, jak fajnie.
Guido. Oh, Mom Quarb.
E, no to gdzieś tam Watson sobie stwierdzi, że no kurde, e, dam też dla moich dzieci ten wilkostop, przygotuję i oni sami decydują o swoim przyszłości, o swojej przyszłości, gdy będą już nastolatkami.
Farik. Ralph. Illinois. Franj Baleen. Vamafobo. Dow.
Tak też się stało.
Ooh, Oba.
Watson, na, gdy oni stali się nastolatkami, Vanessa i Aleksander otrzymali od, ym, od Watsona na święta, znaczy na urodziny wilkostop.
Zoom. Boy.
Oni w ogóle właśnie mieli urodziny w święta, więc to się wszystko pokryło.
Do Brig. Do be yix.
E, I wtedy, gdy Cameron był akurat w domu, e, gdzie w sumie tak naprawdę pierwszy raz spotkali dziadka.
Ibby Chip? Fasunya.
E, dzieci poznały dziadka.
Ibby. Wexy.
E, no więc koniec końców okazało się, że mm, szybko podjąłem decyzję o tym, że Aleksander faktycznie nie będzie na sto procent dziedzicem, ponieważ nie ma tych różowych oczu i stwierdziłem, że żeby te-, temu zapobiec, żeby mi się przypadkiem nie odwidziało, no to tak jak widzicie, Vanessa nie jest już wilkołakiem, zaś Aleksander jest i bardzo ciężko sobie z tym radzi.
Yo. Fasunya Nar. Do be yix. Eh. Judah. What? Kapapa Yaba. Oh. Vanish.
No i tutaj właśnie jesteśmy w tym miejscu nie byle jakim, bo Watson tutaj w sumie przesypiał swoją jedną z pierwszych nocy, chyba nawet pierwszą noc właśnie na tej kanapie.
Can't see Nor. Chevadu.
Mm, o Boże, Miley, czy ty możesz nakarmić swoje dziecko? Bo jak nam zabiorą Julien, no to będą problemy. Opieka nad dzieckiem i masz tutaj nakarm, nakarm z butelki. Koniecznie. Nie, nie sprawdź co u niemowlęcia, tylko weź się nakarm. Dobra, wracając. Mm, Watson w tym momencie mówi do swojego syna, że no widzicie, w ogóle to jest bardzo smutna chwila, dla, przynajmniej dla jednego i dla drugiego, taka niepewna, że może proponuje mu wyjazd do Camerona, który de facto jest wilkołakiem, i Aleksander przystaje na tę propozycję po prostu, że będzie mieszkał z dziadkiem, bo tutaj już mieliśmy pierwszą noc, tak naprawdę pierwszą pełnię Aleksandra, ona już jest za nim i Watson sobie z tym kompletnie nie poradził.
Oh, Bubda. Or. Ah. Rorn. Oh. Bisi Zalpum. Kapur. Florida Cabin. Tor. Snow Bay. Kubarao. Kaziba Nor. Shibadoo.
Mm, Aleksander też po prostu będzie tam czuł się bezpiecznie i wśród swoich, bo Watson doskonale wie, jak to jest nie pasować do otoczenia i jak ciężko mu było tutaj, tak samotnie, a on będzie miał wsparcie.
Neppy Chibs. Oh, yes. Shway B.
O Jezu, nie płacz, Aleksander!
Do Brig. To be Yix.
Będzie miał wsparcie całej watachy tak naprawdę i no Watson chciał zawsze być człowiekiem, a o Jezu, Watson, dobra, już idźcie do domu. E, a on niekoniecznie.
Dweebs.
No i w sumie no jesteśmy już w Moonwood Hill, gdzie po prostu stwierdziłem, że już niech tak, już go po prostu przeniosę też, żeby się nie przejmować, bo on w sumie nie miał sypialni w tym domu, bo już byłem do tego przygotowany. No i Witam was w, w domu Camerona. To był ten dom, w którym Watson przechodził swoje pierwsze przemiany i tak dalej. Tutaj się rozgrywały scenki tak naprawdę. Watson w sumie swojego czasu, swego czasu mieszkał w tym domu. No i w sumie przy tym stole pił kakao, a w tym pokoju się przemieniał. O, dokładnie w tym tutaj jeszcze wszystko jest, wszystko jest takie poniszczone, więc... Chodzi. Pomimo zajmowanej w stadzie pozycji Cameron stosownie wykazuje się z dyplomacją. A, dobra, okej. Mm, no więc w każdym razie w tym <laughs> domu malutkim mieszka Cameron. E, mamy tutaj też Barta. Mm, Barta z serca Emmy, który de facto mieszka z Cameronem, ponieważ też stał się wilkołakiem, również nauczył się nieśmiertelności mm, i sobie tutaj żyje, więc jakby spoko. No oczywiście szczytowałem, to nie grałem nim. Mamy tutaj Christophera. Christopher jest mężem Barta. Nie wiem, jak to się stało, jakby gra sama o tym zdecydowała. Co więcej, Bart i Cameron, nie Cameron, o Boże, Bart i Christopher mają córkę. Tori była jego córką? O M G, nie wiedziałem. Ej, w ogóle, ej, wow, ile tu jest w ogóle tych, takich, tych, yy, simów w ogóle i ile on ma wnuków. O matko, ja o tym nie wiedziałem. No więc w każdym razie Christoph i Bart mają e, wspólnie córkę. Ja nie wiedziałem, że on może zachodzić w ciążę. E, no bo, no w każdym razie. E, jest to Christina, no i no Christina Nelson prezentuje się w ten oto sposób. I ja się w sumie zdziwiłem, bo ona jest bardzo ładna. W sensie ja ją już przebrałem. Weź proszę, zmień strój na codzienny. No właśnie, ja bym chciał, żebyś zmieniła strój na codzienny. Widzę, że nie zmienisz swojego stroju. Zmień strój. Nie, nie, no zostaw go. Dobra. I zmień strój. O, dokładnie na ten. No i ogólnie to ona jest bardzo ładna. Jestem pozytywnie zaskoczony. Ja tylko tak naprawdę dodałem jej makijaż, ale ogólnie no to za Imo Slay. Co prawda ona niedługo już będzie dorosła, a nie nastolatką, ale w sumie kto wie, może coś między tą dwójką kiedyś będzie. Oni się w sumie nawet jeszcze nie poznali, a nie, w sumie poznaliście się, bo razem mieszkacie. Więc kto wie, kto wie. Ja chciałem tylko jeszcze wspomnieć, że mamy tutaj właśnie rodzinę Shabi, jakoś tak, nie pamiętam, nie pamiętam jak, jak to się wymawia. W każdym razie, no to to jest tak naprawdę brat pierwszego męża Watsona. No widzicie, on też już jest stary i ma w sumie żonę i córkę, nadal mieszkają obok nas. Tutaj musiałem troszeczkę podrasować, bo on miał w ogóle pełno dzieci, które nie były jego dziećmi w tym domu, no więc no. Mamy tutaj rodzinę Bensonów, oni się cały czas trzymają. Tutaj, ojejku, zapomniałem imienia. No w każdym razie ona nie ma, nie ma męża, nie ma dzieci, a on po prostu tutaj znalazł sobie jakąś młodszą żonę i ma córkę.
E, no i tutaj mamy rodzinę Redlong, no i tutaj w sumie standardowo mają koniki, mają, mm, oni mają syna, on pewnie też niedługo stanie się nastolatkiem e, i odziedziczy cały dom, więc tutaj jakby nic się nie zmieniło, no i o-, oni ogólnie oboje mieszkają nadal w kasztanowym grzbiecie. No i co? No i ogólnie to trochę nuda, bo Drew, ja w ogóle pomyślałem teraz, jak zobaczyłem już zwiastun wróżek, że Drew mogłaby zostać wróżką i tutaj mi się troszeczkę miesza fabuła, ponieważ ja chciałem, żeby na początek albo Vanessa, albo Drew, znaczy no w ogóle na Vanessa to pomyślałem, że ona mogła być aktorką, mogłaby robić właśnie garnki, a Drew potencjalnie miała robić roboty, bo bardzo chciałem, żeby następne pokolenie miało fabrykę robotów. Jednakże, co doświadcza ogromnego... O Boże, co, co ty, Miley, zrobiłaś? O Jesus. Dobra, weź, weź kąpiel z bąbelkami, a ty w sumie, ty, ty się nie bałaś przypadkiem, no właśnie, ty chyba potrzebujesz wydoić krowę kwiat, no to tak zrób, żeby pozbyć się tej fobii. E, w każdym razie pomyślałem, że Drew mogła być i wróżką, żebym mógł je w sumie ogryć, bo to idealna okazja, ona mi jakoś pasuje do tej wróżki, nie wiem czemu. A ogólnie to mi się tutaj rozgrywka Drew nudzi, ponieważ ona już osiągnęła wszystko, jakby jest szóstkową uczennicą, bardzo szybko i sprawnie jej to poszło, rozwinęła umiejętności, teraz już rozwija w sumie wszystkie umiejętności takie, wiecie, ponad, już ma piąty poziom logiki, ona jest dzieckiem, bardzo szybko się uczy i no imponuje mi, jakby nie patrzeć. Więc mam nadzieję, weź odrabiaj lekcję, że, yy, że to się uda. A gdzie ty jesteś, Vanessa? O, wow, dobiegłaś aż do starego domu Watsona. Wow. Wow, jeszcze w ogóle tak mnie to tutaj... E, o, tam, ale tam jest kurzu. Okej. E, jak sobie pomyślę o tym domu, że tutaj on na początku miał mieszkać i o tej ruderze, fajnie. Mo-, a może w sumie... Nie no, nie będzie ich stać, w sumie szkoda, bo Watson już nie dorobi na stare lata, ale mógłby na przykład, Vanessa mogłaby na przykład zamieszkać tam, a Drew tam. Znaczy jedna tutaj, a druga tam, o tak, o to mi chodziło. E, może tak zrobię w sumie, no bo już wiemy, że Aleksander będzie mieszkać w Moonwood Hill, więc no pozostaje ta dwójka, no Julian nie wiem w sumie co będzie robiła w życiu, jakby poza tym obecnie płacze, więc no. Mali, ty się już wykąpałaś? Mogłabyś skończyć, bo trzeba dziecko wykąpać. Już się wykąpałaś, no to. I weź się połóż spać, a Watson w tym czasie w sumie weź um, wykąp, przygotuj kąpiel Simca o imieniu Julian. Drew sobie ogarnie i też pójdzie spać, a już masz zaznaczone. W każdym razie, dajcie mi znać, co wy w ogóle uważacie, czy nie wiem, czy jednak chcielibyście zobaczyć na przykład jak dogrywam śmierci Watsona, I guess, nie wiem. Czy albo w ogóle dajcie mi znać, czy kto według was powinien zostać, kto będzie lepszym kandydatem na dziedzica. Czy będzie to jednak Vanessa, która jest nastolatką, mm, Czy yy, i ona mogłaby na przykład właśnie, tak jak mówię, zostać aktorką. W sumie ona nie ma, wiecie, jakichś skilli, ale ma traumę rodzinną, więc jakby, znaczy no ma garncarstwo, bo się go uczyła, ale ma traumę rodzinną, więc jakby na aktorkę jest w sumie w porządku i no i przypomina mi Angelina Jolie, więc fajnie byłoby to ograć. Mm, czy może właśnie Drew w formie na przykład wróżki? Ja chętnie bym właśnie ograł sobie, w sumie one obie mogą być wróżkami, to akurat bez znaczenia. E, ale no, po prostu Drew mi bardziej pasuje, bo jest ruda. E, no i no, tak jak mówiłem, potencjalnie myślałem o tym, że ona mogłaby się właśnie zajmować takimi sprawami, mm, właśnie albo być naukowcem, albo tworzyć roboty, coś takiego. Więc no w sumie czekam na wasze sugestie, komentarze i do usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale.